Zibi, jak ci minął rok w Rzeszowie?
Dobrze.
Jak ci się podobało miasto?
Ja ci odpowiem w jeden sposób.
Proszę bardzo.
Ja ci tak odpowiem.
Panie kapitanie, jak pan y, imprezował dzisiejszego wieczora?
Jak będę imprezował?
Jak pan imprezował?
Aha. Dobrze, ja nie piłem.
To jest to, to jest to, po co się chyba gra cały sezon.
Houston, this is the end. Oh, we're lost. A tick, tick, a tick, a tack. Time's up. A station is shutting down. A bad luck. A Barbarella meets Godzilla. Since you invited both me to your pantyhose, I wanna thank you much. Thank you very much. Guess I've had enough. I'm feeling dangerous. I wanna say I care, but I'm gonna say no, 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 no. I wanna thank you much.